Jestem Maciek. Niedawno przeprowadziłem się ze Świdwina do Białogardu. Mam grupkę przyjaciół. Dobrze się uczę i wtapiam się w tłum. Z pozoru jestem zwykłym nastolatkiem. No właśnie, z pozoru.
Dupką smukłą kręć, kręć, smukłą dupką. Dupką smukłą kręć, kręć, smukłą dupką. A to był Ropucha dwa jeden trzy siedem i jego nowy singiel Dupką kręć, promujący trasę koncertową. Jego pierwszy koncert odbędzie się już jutro w Białogardzie.
Nikt nie wie, że tak naprawdę prowadzę podwójne życie. To moja tajemnica.
Koncert będzie u nas w mieście. Tomek, sprawdź, czy są dostępne jeszcze bilety. Maciek, a ty idziesz na koncert? Wiecie co, nie przepadam za taką muzyką. Poza tym jutro jestem zajęty. Hej, co tam?
To Ania. Zawsze gdy się pojawia, moje serce zaczyna bić szybciej. Przy niej zapominam, jak się nazywam.
O czym rozmawiacie? O koncercie Ropuchy jutro będzie grał w Białogardzie. Idziesz z nami? Pewnie, znam całą jego płytę na pamięć.
Uszczypnijcie mnie. Anna Nowak lubi Ropuchę dwa jeden trzy siedem.
Cholera. Wszystkie bilety są już wyprzedane. W sumie to mogę wam załatwić bilety. Znam organizatora. To dobry kolega mojego ojca. A byłbyś w stanie załatwić nam wejściówki na backstage?
O nie. Z tego nic dobrego nie wyjdzie. Spokojnie, spokojnie, Maciek. Dwa wdechy, odmówię im i po sprawie.
Jasne, nie ma problemu.